Hej, witajcie w kolejnym odcinku przygód Czarodziejki Frei na klasycznym hardkorze. Zaczynamy drugi akt na koszmarze już. Dzisiaj w odcinku będzie Radament, Laska Królów, czyli Robacze Gniazdo i Amulet Żmijoszponów, czyli Świątynia Żmijoszponów. I wydaje mi się, że na 30 minut to będzie akurat, żeby zrobić te dwa zadania, no trzy zadania, no bo tutaj to będzie z tym, że światło zgasło. Czyli te trzy zadania zrobimy, a następny odcinek, oczywiście jeśli się nie wywrócę, no to będzie Tajemne Sanktuarium, Demonolog i Duriel na końcu. Mamy już 30 poziom, nawet zaraz będzie 31, ale jeszcze nie robię respeka, ponieważ jeszcze nie ma aż tyle immunów na sam ogień. A jakbym zrobił respeka, to obrażenia z zamarzniętej kuli na pierwszym poziomie byłyby praktycznie żadne. Tak samo z hydr na pierwszym poziomie, więc tak stwierdziłem, że wbiję ten 35, żebym mógł tutaj wrzucić 5 punktów, tutaj 5 punktów, tutaj 5 punktów i tutaj 5 punktów, więc no ten damage już by był taki znośny. W sumie tyle, no będziemy startować chyba, nie? Jeszcze tak na wstępie, jeśli ktoś tutaj pierwszy raz trafił na ten odcinek akurat, no to zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. Takie serie raczej, takie serie będą wrzucane z każdą postacią. Jest już na kanale Paladyn, Pod zapał i fanatyzm. Kontynuujemy właśnie serię Czarodziejki, tym razem na klasyku. A w przyszłości będą kolejne postacie, więc zapraszam do oglądania i gaszę kamerkę. Idziemy do Radamenta. Oddalam troszeczkę. Do Radamenta wchodzę zawsze tędy, ponieważ jeszcze sprawdzę, czy jest Players 1 jest. Ponieważ jest szansa, że tutaj będzie po prostu bliżej. Niestety te szkielety już mają delikatnie zwiększoną tą odporność na ogień, więc będą stawiały opór. No i patrzcie, nie ma przejścia. Dobra, zawrócę się, bo niestety tu jest 50% szans, że przejście albo będzie jak wchodzimy od morza, albo będzie w lewo, albo w prawo. No i chyba w tym wypadku będzie po prostu w prawo od wejścia. Albo też nie.
Za mało many.
No, gra mnie po prostu nie lubi. O, jest jednak. Dobra. Maruderzy nie mają odporności na ogień za dużo, więc schodzą szybciej niż szkielety. Radament najważniejszy, żeby się nie trafił z niewrażliwością na ogień, bo wtedy będzie problem.
Potrzebuję many.
Jest szansa, że tutaj 31 wpadnie poziom. Kurczę, mikstury many mi się kończą.
Potrzebuję many.
Tutaj będzie WPK, czyli od WPK idziemy w lewo, czyli cały czas prosto od wejścia wyszło, także. O, proszę bardzo. Perfekcyjnie. Pomyliłem skilla, <laughs> ja nie mogę. <laughs> Dobrze, to jakoś...
Za mało many.
Dobrze, że to dopiero koszmar, powiem wam, bo mogłoby nie być ciekawie. Ja nie mogę, ale odwaliłem. No niestety z soską tak jest czasem, że zapomnę, że mam ten teleport aktywnym skillem na pasku i czasem tam wejdę. Nie tam, gdzie trzeba. Jeden do wigor. No sprzeda się pewnie tam za jakieś 10 tysięcy.
Za mało many.
Amulet, dobrze. Wydaje mi się, że przed Radamentem będę musiał pójść do miasta po potki. Okej. Paczuszki jak najbardziej.
Potrzebuję many.
Ajajaj. Dałem się dotknąć.
Potrzebuję many.
No i mamy 30 level. Pierwszy, 31. Na razie daję w... Damy tutaj w mistrzostwo. Zawsze to nie zwiększy się pobór many.
Potrzebuję many.
Nie no, muszę iść. Bo już się mana skończyła.
Mam dużo.
No, 8700.
Jak ci mogę pomóc?
Czekajcie, zobaczmy jakieś pancerze może. Coś ciekawego. Nie, ale idziemy jeszcze u Drognana, zobaczymy kostury. Przy okazji kupowania mikstur. 22 na ogień. No, taki jeden do soski. 20 FCR, poluje na takiego, bo na koszmarze nie może być jeszcze dwa do umiejętności czarodziejki, ale jeden może być. Taki 1,20 byłby świetny. Dobra, a potki, ha ha ha.
Pozwól, że udzielę ci rady.
Za mało many.
Potrzebuję many.
Gdzie jest ziomek? Uuu. Ale poleciało.
Potrzebuję many.
Nie spodziewałbym się tutaj takiego unikatu. Niestety to jest chyba do umiejętności nekromanty. Kurczę, ale patrzcie, jakby to było dwa do umiejętności ogólnie postaci. 20 FCR. To ja bym to zakładał. Jeszcze tarczę bym wtedy sobie jakoś zamontował. Ajajaj, ale boli. Boli bardzo. Ale taki lament ume na tym, na klasyku, to powiem wam, że niezła historia. A w ogóle mi nie pokazuje Radamenta. Aha, tutaj dopiero, teraz dopiero. Gdzie on jest? Kurczę, zaklęty ogień ma. Dobra, musimy ich odciągać. Tak myślałem, że nie będzie tak łatwo. Będę go bił 24 lata. Tamten jakieś okrążenie robi, chyba się zawiesił szkielet. Ech, musiało tak być.
Nie mogę nieść nic więcej. Za mało many.
No, on ich leczy cały czas to. No zamiast podejść do mnie. Aha, mag już jest niewrażliwy na obrażenia.
Potrzebuję many. Potrzebuję many.
Potrzebuję many.
No Radek, nie wiedziałem, że będziesz mi sprawiał tyle problemów. Nie podobasz mi się.
Za mało many. Za mało many. Potrzebuję many. Potrzebuję many. Potrzebuję many.
Aha, okej.
Za mało many.
Ja pierdzielę, 55 życia mi zostało. <laughs> Ale fart.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Zero potek na tym. <laughs> Dobra, to mi nie jest potrzebne do niczego niestety. O, ale fart. Uch, uch, uch.
Dobry wieczór.
Dobra, kupujemy potki. Dobra. Aha, jeszcze tam książkę muszę wziąć. 6 do zdrowia. No dobra, zadanie z Radamentem skończone. Prawie wywrotka. Pięknie to by wyglądało. Teraz idziemy szukać robaczego gniazda i laski królów tam.
Pytaj i ucz się.
No jeszcze musiał zamrozić, no bo czemu nie? Ale tu paczek fajnie. No, ryjówka podnosimy.
Jestem przerażona.
No jak widać, dopóki nam się nie trafi przeciwnik z zaklętym ogniem, to jakoś go tam na hita można ściągnąć. Kurczę, nie ma suchych wzgórz. Ukradli, pewnie będą w drugą stronę. No, jednak tutaj. O, mamy WPK przez przypadek w sumie. Bo jego na... O, kurczę, sala umarłych. Na niego nawet nie polowałem. Dobra, idziemy tutaj zobaczyć, co jest. No tak. Nie można uciekać od nowy, bo dostaje się podwójny damage wtedy.
Dobra, jest daleko oaza. Tutaj szukamy WPK i robaczego gniazda. Mamy coś, mamy WPK. Dobrze. Ups. Znowu zaklęte zimno.
Potrzebuję many.
Mamy zbroję polową, której raczej nie podniosę, bo nie mam 55 siły. To w sumie jeden poziom. To może jak będzie dobra, to chyba zatrzymam. Ale zidentyfikujmy ją najpierw. No 40 do zdrowia i odporność na truciznę, która, tak jak już mówiłem, nie jest najbardziej potrzebną odpornością.
Za mało many.
O, gdzieś paczka jest na górze.
Potrzebuję many.
Ale zbroja się sprzeda oczywiście. Nie to, żeby była całkowicie bezużyteczna, bo przyniesie z 25 tysięcy. Patrzcie, ale leci itemów. To jest dotyk śmierci. Tutaj nic nie będzie.
Ogólnie tutaj na klasiku można wyfarmić kamień Jordana. Jeszcze na offline, na hardkorze nie padł mi kamień Jordana, więc... Kurczę, może to będzie to. Dobra. Idziemy do robali. Trochę mało many, ale może się uda. Ale ich tam wyłazi.
Za mało many. Za mało many.
Upiorna zbroja. Sprzeda się. Dobra, idziemy po mikstury. Aha, tak, na pewno.
Dobrze cię widzieć.
30 tysięcy. 13. Tu nic. 2 do energii, 27 na zimno. No, FCR ile ja mam? 30. No to z podmianką trochę ciężko by było.
Dobrego dnia.
No, 1 do umiejętności czarodziejki, 3 do meteor. Kurczę, 4 do meteor, tak o. Ładnie. Jakbym grał pod meteor, byłoby fajnie. 20 FCR. Burza z piorunami. Nieciekawe. No niestety, ale zróbmy jeszcze myk.
Pytaj i ucz się.
Proszę bardzo. Co prawda ściana ognia tutaj podbija jeszcze koszt, ale mamy to 1 do umiejętności czarodziejki, 20 FCR-a. To jest już fajne. I ją biorę. Trochę mi obrażenia na kuli ognia teraz spadną, no wiadomo, tamten kostur był 2 do kuli ognia, a nie jeden aktualnie, ale przyszłościowo będzie lepiej. No i... Aha, tu mi odporność na błyskawice jeszcze spada. Ała. To będzie trzeba bardziej uważać. Na przykład na te żuki teraz. Ups. No cóż, zapomniałem o tych odpornościach. No i to jest piękne robacze gniazdo. Takie powinny być wszystkie. <laughs> O, bojowy młot. Sobie wezmę i założę.
Nie mogę
Ale może się... Aha, nie sprzeda się, bo nie mam miejsca.
Za mało many.
Dobra. Tu będzie laska królów, czy nie? Tak. Wow. Rzucił jakąś gizarmą.
Nie mogę jeść nic więcej.
No i dobra. Laska królów.
Witam.
Kurde, idę jeszcze zobaczyć, może Drognon się pomylił i sprzedał mi nie ten, co trzeba, kostur. Może będzie jakiś 1,20 plus odporności? Nie, chyba się nie pomylił. No cóż. Zaraz 32 poziom. Wiecie co, jednak mamy już 29 minutę, czyli że mi już pany sobie zostawiły na kolejny odcinek. Nie ma co robić wszystkiego od razu. <laughs> Fajna była ta prawie dętka u Radamenta, powiem wam. Troszeczkę spękałem wtedy, jak zobaczyłem, ile mam życia i nie mam potek w ogóle. Więc to, że się mogłem wyteleportować akurat w tych miejscach nikogo nie było, żeby sprzedać mi chociaż jednego hita, bo to jeden hit był. Dosłownie. No to jest fart, totalny fart. No i cóż, mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało odcinek i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko, pa pa.